Witam wszystkich w kolejnym odcineczku gry Minecraft w kulach. I tak, na wstępie lecę po... Lecę po ziemię. Tak, ziemię. Tylko gdzie ja tą ziemię mam? Pyk, pyk, tutaj powinno być. Czy ja tej ziemi mam dużo, czy nie? O, oczywiście, że mam jej mało. No dobra. Zbierzmy tą ziemię, jaką tutaj mamy. Do naszej farmy. Oczywiście naszej farmy ukochanej. I tak, potrzebuję jeszcze bodajże wiadro. Czy jakieś tutaj wiadro mam? Powinno gdzieś tutaj być. Wiadro, wiadro, wiadro. Gdzie jesteś? Halo, halo. Przygłośnijmy troszeczkę gierkę, bo bodajże jest chyba cicho. Sprawdzę sobie jeszcze, jak ja mam Minecrafta odgłośnionego. Tyle powinno być git. Sprawdzę, czy dla was to już git. No, powiedzmy. Podgłośnijmy do tych siedemdziesięciu pięciu. Teraz sprawdźmy. No dobra, niech zostanie tak jak jest. Zawsze ja mam problem z tym dźwiękiem, muszę sobie kupić drugi monitor do nagrywek, ale to na razie, na razie nie ten czas. Na razie też pieniędzy nie mam. Pyk, wiaderko, dobra. Pieniędzy nie mam oraz yy, na razie mi jest niepotrzebny ten monitor, jest wystarczająco, przynajmniej dla mnie na razie. Myślę, że w następnym roku kupię. Znaczy to nie jest jakiś wydatek rzędu, nie wiem, z tysiąca złotych. Kupię sobie jakiś taki tańszy, nie wiem, za jakieś pięćset złotych. Do pięć... Wiem, że do pięciuset złotych to już taki fajny monitor można kupić. pięćset sześćset złotych to jest taki monitor już. Myślę, że git. Zalepmy tutaj te dziurska. Dobra, no i nie zalepimy tych dziursk, bo tutaj Weźmy sobie wodę stąd. Dobra, pyk i pyk. Pyk i pyk. W ogóle teraz są przecenki na Steamku. Steamku. Czemu ja to tak brzydko odmieniłem? Fuj, fuj, fuj. <laughs> e, są przeceny na Steamie po prostu. I mm, kupię sobie parę gierek, e, które mam zamiar nagrywać, ale to dopiero w następnym roku, bo w tym roku już mamy, mam zaplanowane serie. Zaplanowane serie mam w tym roku już. Mhm. Dokończyć na pewno serię z Minecrafta, plus dodatkowo serię z Cyberpunka zacząć. I ta seria z Cyberpunka obstawiam, że ona będzie długo trwała. Co do odcinków tej serii, e, nie umiem teraz tego powiedzieć, jak to, jak to będzie. Nie wiem, czy będzie wyrabiał wtedy mój internet, bo tu w tym też jest mały problem. Bo planuję na pewno w pierwszy dzień wydania Cyberpunka planuję trzy odcinki bądź dwa. To też zależy, z jaką prędkością internet wtedy będzie działał. W sensie, no internet nie mam jakiegoś ultra szybkiego, ale też nie jest ultra najgorszy, bo na mam światłowody. Są to światłowody, to prawda. Nie mam najlepszego tego tam pakietu. W sumie na razie mi nie jest zbytnio potrzebny, jak będę potrzebował na przykład do streamków albo do częstszych, jakichś bardziej wymagających, dłuższych filmików czy coś takiego, to postaram się kupić ten lepszy pakiet, albo przynajmniej powiększyć ten pakiet, bo na pewno się go da powiększyć, ale nie jestem przekonany kiedy. Gdzie kiedy. Kiedy go będę mógł przedłużyć, bo na pewno po dwóch latach od umowy coś takiego jest zwykle jest. Dwa lata umowy, podpisuje się nową umowę i ten, i tak dalej, i tak dalej, więc zobaczy się. Dobra. Zostawmy tutaj tego buraka, w sumie też to zostawmy. Zostawmy to. Przejdźmy jeszcze do naszej farmy krówek. Musimy ich troszeczkę pozabijać. W sumie czemu ja na przykład nie robię tak, że pieszo je rozmnażam, a potem je zabijam? No dobra.
Ostatnia. Tylko czternaście skóry. Dobra. Trzeba to, roz-, to rozmnożyć, te krówska. Dobra. Trzeba wziąć patyczki. Że tutaj strzał też mam pełno. pięćdziesiąt sześć strzał. To jest dobra liczba. W ogóle w któryś dzień, w któryś dzień, w którym odcinku, może nawet dzisiaj, przejdziemy się posprzedawać te kości. Sobie te kości możemy sprzedać, to zgniłe mięso. Te nici możemy sprzedać. To nie. Chyba tyle na razie. Tutaj nic innego nie widzę. No widzę to, ale to na razie nie. Tu mamy te kości, tą nić. Czy tutaj coś jest? O, w ogóle tutaj mamy pełno nasion buraka. Właśnie, tutaj są nasiona. Czemu ja tego nie zobaczyłem wcześniej? Tu też jest też buraków pełno w sumie. Widzę, że jednak gdzieś spotkałem buraki. Aha, pamiętam tej, tej kuli. No dobra, już, już, już wiem, gdzie spotkałem. <laughs> Okej. Tutaj już chyba nic nie ma, jeśli dobrze widzę. Chyba nie. Dobra. Teraz tylko tak. To zostawmy nasiona buraka tu. Pytanie. Gdzie była ta możliwość tego sprzedawania? Bo nie pamiętam. Dobra, weźmy sobie tutaj. Tu na pewno coś jeszcze mam. O, dokładnie. Tutaj patyczki, nici. O, o, tu mam enderperły. O, ale dobrze. Dobrze, dobrze. Gdzie? No tu się siur zrespił. Serio, pająk się tu jeszcze zrespił. Dobra, przynajmniej mamy ludziska. Troszeczkę expa. sześćdziesiąty poziom to już jest git poziom. Dobra, weźmy sobie, dajmy tutaj pochodnie. Żeby się tu nic nie respiło. Tutaj też sobie dajmy pochodnie. Okej. Dobra, strzał nie biorę. Gunpowder też nie. Tych ok oczu pająka też nie biorę. Dobra. Sprawdźmy pierwszy sklep. Tutaj na pewno nie ma, bo to jest ten główny, główny, najgłówniejszy sklep. Sprawdźmy tutaj.
Czy tutaj jest... Jest teleport. Dobra, tu gdzieś glut jest. I tak, tutaj można sprzedawać. Tutaj można sprzedawać dorsze. Tu zygasta, dobra. Tutaj mogę sprzedać zagniłe mięso, a tutaj może zanici jest zanici, dobra. Na szczęście. Ale to bardzo mało. Hmm, ale bardzo mało. Śmiesznie tak, hmm, wydają dźwięki. Dobra. Hmm, <laughs> dobra. Tylko tyle, a tutaj można sprzedać, okej. Dobra. Resztę w sumie. Kij z tą resztą, mogę to wywalić, niepotrzebne już mi. Dobra. Dziska, lećmy do przed siebie. Zróbmy to do naszej kochanej. Weźmy sobie to. I tak, zróbmy do naszej kochanej. Jak to się nazywało? Ramka, tak? Ramka. Dobra. Ile mogę tego zrobić? osiem. Tutaj leci do mnie glucior. Glucior, glucior, paskudny, dobra. Weź idź, wypierdzielaj. Dobra, byczku. Idźże, chłopie. Nie triggeruj mnie. trzydziesty siódmy odcinek w ogóle ludziska to jest. W serii zbliżamy się powoli do końca. Um, zobaczy się jeszcze tak naprawdę, bo jestem pewien, że, że po końcu jeszcze za jakiś czas dodam odcinek. Choć wątpię tak szczerze. Ale to się jeszcze zobaczy. Czy coś zrobię poza, poza końcem, w sensie jak skończę tą serię, czy coś potem jeszcze dodam. O Boże, gdzie ja to dałem? O Jezus. Ale w ogóle ludziska. Patrzcie się na to, można dać tu. Zobaczcie sobie hide and seeka. I szukanie tych... Wyobraźcie to sobie. Idziecie sobie tu.
Przecież ja teraz tego nie mogę znaleźć. Tutaj jest, widzicie? Wyobraźcie sobie hide and seeka po prostu. Szukacie na przykład jakiegoś przedmiotu czy czegoś. Może to nie hide and seek, to się jakoś inaczej nazywa. Wyobraźcie sobie, jakby coś takiego było. Także są skrzynki i tu. Na pewno coś takiego ktoś już wymyślił, ale nie wiedziałem, że tak można dać w ogóle. Dobra, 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 dobra. Give me patyk, dobra. Ramka. Ramka. Pyk, okej. Rameczki. Chodźcie tu, rameczki na przedmioty. Dobra, rameczki na przedmioty, wszystko zrobione. Teraz tak. Mamy ludziska oś cztery. Potrzebujemy, nie pamiętam ile, oczu endu. Nie tak, tak to się robiło. Dobra, nie pamiętam ile tych oczu endu, więc chodź, chodźmy sprawdzić. Chodźmy sprawdzić to. I dobra, ludziska tak, co do właśnie nagrywek i co do kupienia na Steamie. Kupiłem symulator robienia gier, Game, Game Dev Tycoon. To też myślę, że to będzie taka gierka, tak jak z No Man's Sky. W sensie No Man's Sky nagrywam, to jest taka mega poboczna seria. No Man's Sky no nie jest zbyt przyjemną grą do nagrywek. To trzeba przyznać, bo tam fabuła jest dosyć nudnawa. Dosyć nudnawa jest. Pytanie. Renderowanie chunków. Gdzie jest ta kula z... tam. Chyba. Chyba tam. Nawet nie wiem. Kurde, kurde, gdzie to jest? Tutaj? Nie, to jest ten nasz mob spawner. Tutaj nie. W takim razie to musi być tamta mała taka. Ale zacinało, Jezus. Musi być tamta, no nie ma innego wyjścia. Że to nie tamta. Ta, na pewno tamta. Sprawdźmy jeszcze, podejdźmy tam. Bo jestem aż ciekaw.
Czy to tamta, czy nie, to nie tamta. Dobra, chodźmy tam. Robi się noc, ale chuj z tym. W kolejnym odcineczku musimy się udać na jakąś kulę, bo obstawiam na tamtą się udamy. Bo jednak troszeczkę e, idzie nam mozolnie teraz, bo chyba dwa odcinki nie zwiedzałem ża- żadnych kul. Czy w tamtym odcinku zwiedzałem jakąś kulę? Hmm, szczerze powiedziawszy, nie pamiętam. Kiedy ja nagrywałem wcześniejszy odcinek? Parę dni temu. Chyba parę dni temu, jakoś tak. No i nie pamiętam, czy robiłem tam coś, czy nie. Jest pełno jeszcze kul do odkrycia. Naprawdę multum. Jak widzicie, tu jest pełno kul do odkrycia. Po prostu... Oho! Jezus, ale bym spadł. Widzicie teraz właśnie błąd mojej mapki. I to jest taki początkowy błąd, bo tą mapkę stworzyłem na... bodajże na starej wersji Minecrafta jeden piętnaście dwa, ale to była beta, czy jeden pięć dwa to było jakoś tak, chyba jeden pięć dwa. I zapomniałem wyłączyć wtedy osad. I te osady, no niestety, one się pojawiają tutaj. I tam widzicie, jest koniec świata. Kraniec świata, więc, więc najprawdopodobniej ludziska. E, przede wszystkim, co jeszcze? Muszę poprawić to, bo jak widzicie, stąd tego nie widać, tak? Stąd tego nie ma bata, żeby to zobaczyć. No nie zobaczy się stąd. Ale no, jak będę dodawał coraz więcej tych kul. Ale no tych kul nie będę dodawał jakoś multum. Multum dużo czy coś. W kolejnej wersji pojawią się może pięć kul. Jakoś tak. pięć kul się powinno pojawić. No nie. Wiedziałem, że nam zabraknie. Zabrakło nam dwóch, no niestety. No niestety. Mhm, super. Super, super. <laughs> Ja pierdolę. <laughs> Dobra, idźmy spać. Nie, po prostu jakim ja jestem downem, to jest hit. To jest hit po prostu. To jest hit. Dobra. A przyciszmy sobie tą gierkę, co ona ma tak głośno chodzić. Dobra. Okej, co ja tu bym chciał jeszcze zrobić? To na pewno chcę wyrzucić. To na pewno chcę wyrzucić. Chcę sobie wziąć jakieś jedzonko. W ogóle czemu ja się martwię o jedzenie? Jezus, przecież ja mam tyle tutaj mięsa, które sobie mogę bez problemu przetopić w tym piecu. Czy tam usmażyć, nie wiem. Dobra, ludziska, sprawdźmy, czy coś dzisiaj wykonaliśmy. E, Ender Dragona nie. No Withera jeszcze nie stworzyliśmy, chociaż ludziska. E, możemy spróbować go pokonać. Możemy go spróbować pokonać w tym odcineczku jeszcze. Z ulepszeniami na Pokonaj Withera. Sprawdźmy, czy ja mam sandstone, czy jakoś to się nazywało. Mam piasek dusz. Mam piasek dusz. Mam tu jakąś potkę. Jotana? Potka leczenia. Regeneracji. Ognioodporność. Ludziska. Możemy sobie w sumie zawalczyć dzisiaj z naszym przeciwnikiem. Tylko jest jeden mały szczegół. Co się stanie, jak przegramy? No bywa, no bywa. Dobra, zróbmy jeszcze tak. Weźmy sobie jajka. Bo jeśli dobrze pamiętam, przy zabijaniu przy zabijaniu Withera dobrze pamiętam, przy zabijaniu Withera wypadają Trzy, dobra. Przy zabijaniu Withera wypad od, przez, przez zabijanie Withera wypadają... Mówię Withera. Przez zabijanie zwierząt e, jak Wither zabije zwierzę, o, musimy tego wytłumaczyć. Jak Wither zabije zwierzę, to to po prostu wtedy wypada z tego zwierzęcia ta taka róża, czy co to jest. Jakoś tak. No i to też potrzebujemy do zadania. Potrzebujemy do zadania. Dobra. Tu, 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 tu. Daleko tam jeszcze mam. Walka będzie też pewnie ciekawa. Miksturkę leczenia. Trzeba sobie jebnąć miksturkę leczenia. Regeneracja to jest. Sobie jebnę tą miksturkę. I powinno być git wtedy. Ognioodporność sobie walnę. A to są ognioodporność w sumie ludziska. Możemy sobie zostawić na innym raz. Jak będziemy walczyć z większą ilością witherów. Ale to pierwsze trzeba się wybrać do Netheru i pozdobywać te czaszki. Żeby zdobywać te czaszki, trzeba walczyć. Pokonać trzy withery to też jest wyzwanie. Nie jest tak hop siup łatwo. Jednak trzy withery to jest duża liczba. Chociaż w sumie tak jakby się tak uprzeć, to trzy withery można pokonać. Trzy withery można pokonać za jednym razem, jeśli bym miał jakiś dobry set, ale no ja nie mam dobrego setu, nawet go nie mam ulepszonego, więc ja się boję walczyć z tym witherem, ale dobra. Zróbmy to na odcineczku i powinno być git. E P S zamyka za sobą drzwi, no dobra, byczku. Tylko jak ją zamknąć? Pytanie, czy da się otworzyć? Nie da się. Dobra, jak się nie da, to się to rozwali najwyżej później. Dobra, to rozwalimy to najwyżej później. Dobra, zamknijmy za sobą. Dobra. Tak, pierwsze co zróbmy, to te kury, kury, kury zres, zrespimy? Jak to się mówi? Nie wiem. Dobra, z pierwszego wypadło dwa. Z kolejnego wypadło mało. Mało. Mało.
Dobra, rzucajmy tymi jajkami. Może się coś zrespi znowu. Dobra. Respią się kurasy. Tu, tu, tu. Jeszcze trochę tych jajek nam zostało. Czuję, że jak tutaj wywali ten Wither, coś się odwali. Dobra. Pyk, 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 zrespmy to. Pokonajmy tego Withera. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, dobra. Okej. Wypad śmiecie. Dobra. Mm. Halo, halo, Minecraft. Zacięłeś mi się? Dobra. Okej. Pyk, pyk, pyk. O Boże! Co jest, ludziska? On nas tak szybko porobił. Nie. Dobra, ja sobie tam wrócę poza <laughs> nagrywaniem. I go wrócę i zobaczymy, czy, czy on tam dalej będzie. <laughs> Ja was wszystkich, ludziska, żegnam. Na razie, cześć i pa.